Biuro turystyczne z buta to profesjonalna obsługa każdego klienta, różnorodne oferty, sami sprawdzeni turoperatorzy, własny, bezpieczny transport autokarowy klasy turystycznej Lux, dla grup organizacja od A do Z w kraju i za granicą, wycieczki, wczasy, obozy, zielone szkoły, imprezy integracyjne. All inclusive już przy podpisaniu umowy. Biuro turystyczne z buta to niemal wszystkie oferty w jednym miejscu. Mamy dla Ciebie wymarzone wakacje.
W Kinderplanecie czas masz zarezerwowany. Statek piratów, wyścigi gokardów, trampoliny i podniebna konstrukcja to tylko niektóre z licznych atrakcji w Kinderplanecie. Łap okazję. Promocja dla grup minimum dziesięcioosobowych. Godzina zabawy osiem złotych, dwie godziny dziesięć złotych.
Monika Sułkowska, witam i zapraszam Państwa na podsumowanie tygodnia.
czternastego, piętnastego i szesnastego czerwca odbędą się tegoroczne Dni Szczawna Zdroju. Moc atrakcji i niespodzianek czeka wszystkich mieszkańców, a także odwiedzających to uzdrowiskowe miasto.
Przed nami święto miasta. Kolejne trzy dni czerwcowe, w których będą odbywały się różne propozycje z zakresu rekreacji, sportu, śpiewu, tańców i różnych innych atrakcji.
W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku powstało Towarzystwo Miłośników Szczawna Zdroju i to dzięki inicjatywie tego stowarzyszenia zorganizowano pierwsze Dni Szczawna Zdroju, które obchodzone są do dziś.
Chciałbym także przywołać w tym miejscu pierwszego prezesa tego towarzystwa, tego stowarzyszenia, które było bardzo aktywne, które widoczne było na terenie i miasta, ale szczególnie wśród kuracjuszy, wczasowiczów, bowiem pan Pisarski był przewodnikiem P T T kowskim i wiele cennych uwag, informacji, które posiadała. Posiadał bardzo bogate informacje, przekazywał właśnie przyjeżdżającym. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym roku zarząd towarzystwa postanowił zorganizować pierwsze dni Szczawna Zdroju, no i od tego czasu już minęło trzydzieści dwa lata, w tym roku trzydziesty trzeci rok.
Został specjalnie powołany komitet organizacyjny tegorocznych Dni Szczawna Zdroju, na czele którego stanęła Urszula Drozdowska.
Zaczynają się Dni Szczawna w piątek już o godzinie dziesiątej. Wyruszamy kolorowym korowodem ulicami naszego miasta, po czym dzieci i młodzież będą uczęszczać, będą uczestniczyć w zabawach, grach, zabawach sportowych przeznaczonych dla nich. Dla dzieci młodszych będzie również przedstawienie w Teatrze Zdrojowym, a po południu i w godzinach nocnych to już noc w bibliotece. Również tam przygotowany szereg ciekawych atrakcji. Będzie przedstawienie pod tytułem Kubuś Puchatek Lato, na które również serdecznie wszystkie dzieci z naszego miasta zapraszamy.
Nie zabraknie występu zespołu pieśni i tańca oraz emocji sportowych podczas szeregu turniejów piłkarskich.
Natomiast sobota, niedziela to imprezy również dla dorosłych, dla dzieci. Imprezy dla dzieci to przede wszystkim zamki dmuchane, zjeżdżalnie, gry i zabawy prowadzone przez zawodowych animatorów, przez klaunów. Będzie malowanie twarzy, będzie chodzenie na szczudłach, zabawy również sportowe, z których mogą skorzystać całe rodziny.
I na tym nie koniec sobotnich atrakcji.
Wielką atrakcją w tym dniu będzie po raz pierwszy organizowany w Szczawnie konkurs truskawkowy. W związku z tym zapraszamy wszystkich Państwa do wzięcia udziału w tym konkursie poprzez przygotowanie słodkich deserów, gdzie głównym bohaterem będzie truskawka. Truskawka na tysiąc sposobów.
Konkurs odbędzie się w hali spacerowej, a wszelkie szczegóły konkursu i zgłoszeń znajdziemy na plakatach oraz na stronie internetowej Urzędu Miasta w Szczawnie-Zdroju. W konkursie przewidziane są oczywiście wspaniałe nagrody.
Zwieńczeniem tegoż dnia będzie wspaniały występ zespołu tanecznego, wokalno-tanecznego Jose Torres, gdzie po koncercie będzie można do późnych godzin nocnych skorzystać z zabawy prowadzonych również przez D J-a tegoż zespołu.
Trzeci dzień obchodów Dni Szczawna-Zdroju, niedziela, rozpocznie się o dziewiątej trzydzieści mszą świętą w Szczawieńskim Kościele, a później wszystkich przybyłych do Szczawna-Zdroju czeka moc atrakcji i zabaw oraz sportowej rywalizacji. Odbędzie się między innymi mini turniej piłki nożnej dziewcząt.
I zapraszamy również wszystkich na scenę usytuowaną w Parku Zdrojowym naprzeciwko hali spacerowej. Tam będą mogły się zaprezentować dzieci, młodzież, dorośli w tak zwanym konkursie młodych talentów.
Zatem śpiewać każdy może, jeden lepiej, drugi gorzej. Jednak najważniejsza jest w tym dniu zabawa.
Myślę, że komitet organizacyjny powołany do obchodu tychże właśnie trzydziestych trzecich dni sprosta oczekiwaniom Państwa i znajdziecie dla siebie jakąś atrakcję, w której może czynnie także weźmiecie udział.
W tym roku w ramach Dni Szczawna-Zdroju odbędzie się także drugi jarmark szczawieński. Na zakończenie tegorocznych Dni Szczawna-Zdroju wystąpi zespół Wolwer. Już dziś wszystkich Państwa organizatorzy zapraszają do Szczawna.
czterdziestu dwóch uczniów szkół podstawowych i specjalnych zostało wyróżnionych już w siódmej edycji konkursu Moja Mama, zorganizowanego przez posłankę Izabelę Katarzynę Mrzygłocką. W tym roku podopieczni placówek z powiatu wałbrzyskiego i świdnickiego nadesłali ponad tysiąc prac plastycznych oraz literackich. Jury nie miało zatem łatwego zadania. Konkurs został zorganizowany już po raz siódmy we współpracy z Publiczną Szkołą Podstawową oraz Gimnazjum numer dziesięć w Wałbrzychu. Tegorocznym zadaniem konkursowym było dokończenie własnym życzeniem zdania „Kochana mamo, gdy będę duży to…”. Uczniowie mogli to zrobić zarówno w formie malarskiej, jak i tworząc własną prozę bądź wiersz. Zostało nadesłanych blisko osiemset prac plastycznych oraz blisko dwieście literackich. Kapituła wyróżniła czterdziestu dwóch laureatów.
Ten konkurs był i plastyczny, i literacki, dlatego że dzieci starsze chętniej piszą niż malują.
Natomiast rzeczywiście w tym roku zainteresowanie bardzo duże, ponad tysiąc prac z dwóch powiatów, czyli z powiatu wałbrzyskiego i z powiatu świdnickiego. Zastanawiamy się, czy w przyszłym roku nie rozszerzymy o następne powiaty. A bardzo się cieszę, bo dzieci pokazują to, co jest dla nich najważniejsze, jak bardzo kochają mamy. I to chyba jest takie przesłanie tego konkursu.
Spotkanie w publicznej szkole podstawowej oraz gimnazjum numer dziesięć było również okazją do zobaczenia podopiecznych placówek na scenie. Uczniowie przygotowali dla gości specjalny program artystyczny łączący elementy teatralne oraz muzyczne. Zespół Afromental oraz skład hip-hopowy Trzeci Wymiar byli gwiazdami tegorocznych juwenaliów. Organizatorem imprezy na wałbrzyskim rynku była Państwowa Wyższa Szkoła Zawodowa imienia Angelusa Silesiusa. Do udziału w wydarzeniu zostali zaproszeni nie tylko studenci, ale również wszyscy mieszkańcy miasta. Wzorem roku ubiegłego juwenalia odbywały się w centrum Wałbrzycha i miały formułę otwartą. Na miejskim rynku pojawiło się tego dnia kilka tysięcy osób, które uczestniczyły w występach zarówno lokalnych artystów, jak i gwiazd krajowego formatu.
Ściągnęliśmy scenę, która ma dziesięć na dziesięć metrów, siedem i pół wysoka, także jest to nie lada gratka, myślę, że widać, rynek wygląda całkowicie inaczej. Jest to świetna droga do tego, co mówi nasz pan prezydent, żeby rynek rewitalizować. Właśnie takie imprezy, które robi P W S Z w rynku.
Tego dnia to studenci Państwowej Wyższej Szkoły Zawodowej przejęli na jedną dobę władzę w mieście. Symboliczne klucze wręczył reprezentantom uczelni wiceprezydent Wałbrzycha. Na scenie zaprezentowali się lokalni artyści Piotr Rolnik-Gaczyński, zespół Zbiry Crew oraz Martin. Nie zawiedli się także fani hip-hopu, którzy oczekiwali na występ znanego w całym kraju wałbrzyskiego składu Trzeci Wymiar. Wieczorem, na sam koniec imprezy, na scenie pojawił się energetyczny zespół Afromental. Artyści wykonujący muzykę z pogranicza funk, reggae, R and B oraz soul rozgrzali swoim występem wałbrzyską publiczność.
Wiadomo, że takie imprezy są dosyć kosztowne, tak? Także dwa lata udało nam się zbudżetować tę imprezę. Liczymy na to, że w przyszłym roku również się nam uda i chcielibyśmy, aby to była impreza cykliczna właśnie w rynku.
Juwenalia były także znakomitą okazją na zdobycie autografów od członków zespołów czy zakup ich albumów. Podczas imprezy odbyły się również licytacje przedmiotów i słodkości, z których dochód przeznaczony zostanie na leczenie Jagódki Solarskiej, chorej na ostrą odmianę białaczki.
Szanowni Państwo, drugiego czerwca mieliśmy się spotkać na Wałbrzyskim Rynku, aby wspólnie uroczyście obchodzić Dzień Dziecka. Jednak pogoda sprawiła nam figla i nasze spotkanie nie doszło do skutku.
Ale organizatorzy nie poddają się, choć faktycznie wiosenno-letnia pogoda płata figle.
Dlatego w sobotę, ósmego czerwca, postanowiliśmy jeszcze raz zrobić kolejne podejście do naszego spotkania i zaprosić Państwa nasz, na nasz piękny wałbrzyski rynek.
Gdzie moc atrakcji i niespodzianek czeka nie tylko naszych najmłodszych.
Przyprowadźcie dzieci, dzieci przyprowadźcie rodziców, wybierzemy najwspanialszą mamę, najkochańszego tatę. Zapraszam serdecznie. ósmego czerwca, Wałbrzyski Rynek, godzina czternasta.
Błazen z zamku Bolków, księżna Daisy von Pless czy nieustraszony Czarny Rycerz to tylko niektóre postaci, z którymi spotkają się widzowie spektaklu Miasto Duchów. Teatr dramatyczny w Wałbrzychu stworzył widowisko plenerowe pełne efektów wizualnych. Mimo dość strasznego wydźwięku, twórcy zapewniają, że jest to sztuka dla całych rodzin.
To ma być przedstawienie jakby w takim dobrym tego słowa znaczeniu rozrywkowe. Mamy bardzo dużo ambitnych przedstawień w Teatrze Wałbrzyskim, które jeżdżą po festiwalach, spotykają się z entuzjazmem krytyki, a wydaje mi się też, że brakuje, no, zwłaszcza w takim okresie, kiedy jest ciepło, kiedy jest okres wakacyjny, takie przedstawienie, na które może, mogą przyjść wszyscy mieszkańcy naszego miasta.
Twórcą widowiska jest Piotr Rowicki, który zajął się warstwą tekstową oraz Arek Buszko, reżyser spektaklu. Scenografię oraz kostiumy stworzyła Agnieszka Miluniec i Maciej Osmycki. Muzykę do sztuki napisał Jacek Gałkiewicz, a multimediami sterować będzie Bartek Puch. Oprócz aktorów teatru dramatycznego w spektaklu wezmą również udział amatorzy zajmujący się sztuką ulicznego performance'u.
Będziemy mieli ogień na żywo, będziemy mieli mapping, widowisko, które, które potrafi zniknąć miasto i, i, i postawić miasto multimediami. Także ym, całe spektrum, wykorzystujemy spektrum, spektrum kompozytorskie także, y, y, ponieważ muzyka jest tworzona dla tego spektaklu, y, dla tego widowiska, y, dla ludzi z tego miasta.
Spektakl Miasto Duchów będzie miał swoją premierę w niedzielę drugiego czerwca w Wałbrzyskim Amfiteatrze o godzinie dwudziestej pierwszej. Widowisko będzie można podziwiać także przez cały czerwiec i początek lipca. Wstęp na wszystkie spektakle jest bezpłatny.
Spędził blisko dwa lata w podróży, przeszedł sześć i pół tysiąca kilometrów, udokumentował niesamowity obraz drugiej Rzeczpospolitej. Kazimierz Paluch w tysiąc dziewięćset dwudziestym ósmym roku obszedł dookoła ówczesną granicę kraju. W ten sposób dziewiętnastoletni chłopak dzięki odwadze i niezłomności charakteru uczcił dziesiątą rocznicę odzyskania przez Polskę niepodległości. Niecodzienną wystawę opisującą jego podróż możemy podziwiać w Pałacu Jedlinka. Na Dolny Śląsk ekspozycja zjechała z Muzeum Historii Polski w Warszawie.
Był rok tysiąc dziewięćset dwudziesty ósmy, powstały polskie linie lotnicze, powstała Poczta Polska, Telegraf. Na Igrzyskach Olimpijskich w Amsterdamie Hanna Konopacka zdobyła dla Polski pierwszy raz złoty medal. dziesięć lat byliśmy praktycznie wolnym krajem, świętował cały kraj w różny sposób, świętował i Piłsudski, świętowało wojsko, świętowali ludzie, a jeden człowiek, który nazywał się Kazimierz Paluch z takiego młodzieżowego związku Sokół, postanowił przejść nową odrodzoną ojczyznę granicami. Zajęło mu to pięćset dwadzieścia sześć dni, przeszedł sześć i pół tysiąca kilometrów i ta wystawa, którą ściągnęliśmy z Muzeum Historii Polski, ukazuje, że mamy też polskiego Forrest Gumpa.
Ekspozycja ukazuje wyprawę Kazimierza Palucha w sposób chronologiczny, od momentu wyjścia z Wielichowa do powrotu w rodzime strony. Plansze z opisem podróży mają dwie formuły. Z jednej strony umieszczono mapę oraz informacje o miejscach, w których znajdował się podróżnik, z drugiej historię wyprawy w formule komiksowej. Przez pierwsze pół roku Kazimierz Paluch wędrował z kolegą, który z powodów zdrowotnych wycofał się z tego karkołomnego przedsięwzięcia. Dzięki niezłomności i silnej woli podróżnik parł jednak do przodu, choć również przypłacił to wieloma kontuzjami.
W tamtym czasie nawet porządnych dróg nie było. Polska nie istniała na mapach Europy sto dwadzieścia trzy lata. Te trzy zabory, rosyjski, pruski, austriacki, ze sobą włączone w jedność, dopiero tworzyły ten kraj i całe te wszystkie, y, tematy, jak ten kraj wyglądał, przez tą podróż były ukazane. Na przykład Kazimierz Paluch stracił dwa palce u nogi odmrożone, bo napadły go w Białowieży wilki, siedział całą noc na drzewie i dopiero leśniczy rano go ściągnęli.
Pomimo ukończenia niesamowitej, blisko dwuletniej podróży, w rodzimych stronach powitano go bez fanfar. Kazimierz Paluch również po wojnie nie zyskał sławy. Jego dzienniki ze szczegółowym opisem miejsc i ludzi, a także pieczątkami i zdjęciami opublikował dopiero jego syn. W ten sposób Muzeum Historii Polski w Warszawie stworzyło niecodzienną wystawę. Jedlinka jest pierwszym dolnośląskim partnerem ekspozycji w pięćset dwadzieścia sześć dni dookoła Polski. W pałacu będzie można ją podziwiać aż do trzynastego października.
Wałbrzyska piętnastka już na stałe zapada w pamięć nie tylko swoim absolwentom i uczniom, ale też wszystkim mieszkańcom Wałbrzycha, bo co roku organizuje w ramach Święta Szkoły Dni Otwarte. Uczniowie uczestniczą w szeregu warsztatów, zajęciach sportowych, tanecznych i intelektualnych specjalnie przygotowanych na tę okoliczność. Telewizja Twoje od lat wspiera tę inicjatywę i czynnie bierze udział w święcie piętnastki.
Umożliwiając uczniom w ramach telewizyjnych warsztatów tworzenie i redagowanie newsów telewizyjnych.
Znajdujemy się w publicznej szkole podstawowej numer piętnaście w Wałbrzychu na treningu piłka... Jezus, weź jeszcze raz.
Zobaczcie zresztą Państwo sami.
Się w publicznej szkole podstawowej numer piętnaście w Wałbrzychu, gdzie są dni otwarte. Dzisiaj przeprowadzimy wywiad z trenerem i zawodnikiem piłki nożnej. Oddaję głos do reportera.
Zainteresowanie tymi warsztatami jest bardzo duże. Przyszło bardzo wiele uczestników.
Był pan kiedyś zawodowym piłkarzem?
Oczywiście. Grałem w Zagłębiu Wałbrzych w pierwszej lidze. Obecnie to jest Ekstraklasa, kiedyś była to pierwsza liga. Później grałem w drugiej lidze. W sumie na boisku spędziłem dwadzieścia pięć lat jako zawodnik i od, a od trzydziestu lat jestem już trenerem piłkarskim.
A w jakim klubie?
W tej chwili pracuję z młodzieżą w Zagłębiu Wałbrzych. To jest grupa trampkarzy w wieku rocznik dziewięćdziesiąt osiem dwa tysiące dwa i oczywiście juniorów.
Widzieliśmy trening młodych piłkarzy. Możemy powiedzieć, że będą być może z nich wielcy zawodnicy. Dlaczego wybrałeś tę dyscyplinę?
Ponieważ sprawia mi to dużą przyjemność i chciałbym kiedyś grać zawodowo w piłkę nożną.
A jaki jest twój ulubiony klub?
F C Barcelona.
Dobrze, dziękuję.
Ustawiamy się. Ustawiamy się już.
W szkole numer piętnaście w Wałbrzychu w ramach Święta Szkoły odbyły się różne warsztaty. Dzisiaj pokażemy fragment z warsztatów jeździeckich.
Warsztaty zyskały dużą popularność. Wszyscy byli bardzo zaangażowani. Niestety miejsca były ograniczone.
Według prowadzącego uczestnicy robią duże postępy. Pokazywał wiele sztuczek i pozwalał jeździć na koniu. Koń jest zadbany i wesoły.
Jak widać, uczniom piętnastki podobają się warsztaty. Wielu uczniów uważa, że są ciekawe. Koń Kassa okazał się bardzo inteligentny. Może kiedyś pójdą w ślady prowadzącego.
Znajdujemy się w szkole podstawowej numer piętnaście, w której odbywają się przeróżne warsztaty. Teraz wejdziemy do sali, w której odbywają się warsztaty z, z tańca hip-hop, które cieszą się wielkim zainteresowaniem.
Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, raz, dwa, trzy, cztery, hop, hop, hop i ukłon na końcu.
Zapytajmy się prowadzącego, jak przebiegają zajęcia. Yy, czy grupa dobrze pracuje?
Tak, z grupą mi się dobrze pracuje. Yy, dzieci są zadowolone z zajęć. Szkoda tylko, że jest tak mało liczna, w tamtym roku wiem, że było więcej osób, ale dają sobie radę i jest naprawdę, jestem zadowolona.
Sprawdźmy, jak y, warsztaty podobają się uczniom. Czego się tu uczycie i jak wam się podoba?
Uczymy się tańczyć. No i jest dosyć fajnie, mamy bardzo fajną instruktorkę, która ma fajny telefon.
A, rozumiem, tak. Aha, no dobrze. Wygląda, że warsztaty przebiegają pomyślnie. Z niecierpliwością czekamy na pokaz kończący.
Jak widać i słychać, uczniowie biorący udział w warsztatach bawili się doskonale.
Na tym kończymy podsumowanie tygodnia. Ja się z Państwem żegnam i zapraszam na nowe wydanie informacji, tradycyjnie już w poniedziałek. Do zobaczenia.